Sitodruk czy nadruki transferowe? Sitodruk jest starą technologią znaną, która pozwala wykonywać bardzo tanio nadruki, ale musi być to nakład minimum sto sztuk. Poniżej stu sztuk to w zasadzie nie bardzo się opłaca ze względu na koszty. Do wykonania sitodruku potrzebujemy zrobić matrycę. Matrycę pod każdy kolor, co wydatnie wydłuża i podraża koszt. Przy tego typu wydruku, jak tutaj ten zwierzączek, możemy zrobić to bardzo szybko metodą cyfrową. Proszę zobaczyć z fotograficzną jakością. I teraz, jeżeli robimy duże nakłady, zwłaszcza w jednym kolorze, oczywiście technika sitodruku jest opłacalna. Przy większych nakładach wielokolorowych nadruków również jest opłacalne. Natomiast przy małych nakładach, do, tak powiedziałem, do stu sztuk, bardziej opłacalna jest technika transferowa. Tym bardziej, że ją możemy nakładać, tak jak powiedziałem, na różnych tworzywach, na różnych materiałach i możemy robić pojedyncze wydruki. Możemy również sobie zamówić sami wydruki i wgrzać je teoretycznie żelazkiem. Natomiast jest to o tyle niezalecane, że znacznie obniża to wytrzymałość nadruku. Natomiast jeżeli potrzebujemy, tak jak tutaj, koszulkę, która będzie używana kilka razy prawdopodobnie, no to tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Tak? A pozwala zrobić sobie nadruk u siebie na pojedynczych produktach. Czyli jeszcze raz, zdecydowanie w dzisiejszych czasach polecamy techniki transferowe. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, to przy prawidłowym praniu wytrzymuje spokojnie tyle co koszulka, czyli sto dwieście prań, bo tyle wytrzymuje przeciętny materiał. To, że ktoś ma koszulkę Adidasa i wydaje mu się, że ta koszulka wytrzymuje nie wiadomo jak długo, to też niech zwróci uwagę, jak często ją pierze. Czy ją pierze codziennie, czy raczej raz w tygodniu. Wtedy ten czas eksploatacji się znacznie wydłuża. Jeżeli mamy koszulkę firmową, tak jak tutaj, to musi być to koszulka premium najlepiej, bo ona wytrzyma rok, ale też nie dłużej, no bo będzie prana co drugi, trzeci dzień, czyli sto cykli prania wyjdzie mniej więcej w ciągu jednego roku. Czyli reasumując, sitodruk tak, pod warunkiem, że są duże nakłady i najlepiej jeden kolor. Techniki transferowe, jeżeli potrzebujemy małe nakłady i na różnych tworzywach. Czapol kropka p l, polecamy się, gdyby było coś potrzebne.